Przepraszam, ale to się nie zgadza. Tu jest poważna rozbieżność. Słowa wypowiedziane przez Irenę zawisły w powietrzu niczym kurz, który dopiero co unosił się z wycieranych przez nią blatów. Były miękkie, ciche, uprzejme. A jednak uderzyły w salę konferencyjną jak grom. Wszyscy zamilkli. Zarząd siedział wokół nowoczesnego, lśniącego stołu. Na ekranie zawieszonym na ścianie pulsował wykres projekcji zysków inwestycji w tak zwaną Zieloną Dolinę, startupową strefę pod Krakowem. Prezentacja, którą prowadził Marek Stawiński, prezes spółki, zbliżała się do kulminacyjnego momentu. Decyzja o zaangażowaniu kilkunastu milionów złotych była o włos. A teraz cisza. Zakłócona przez kobietę z mopem i wiadrem. Irena stała pod ścianą, trzymając dokument w dłoni. Był to jeden z wydruków, który ktoś z zarządu zostawił na stole dzień wcześniej. Przypadkiem, a może nie, zostawiono go bez zabezpieczenia. A Irena, która sprzątała biuro po godzinach, po prostu rzuciła okiem. Nie z ciekawości. Z nawyku. Przez dwadzieścia pięć lat była księgową. Dopóki nie zbankrutował jej zakład, a mąż nie zniknął z długami. Teraz sprzątała. I słuchała. I liczyła. Po cichu. Pani żartuje? Zapytała z przekąsem Weronika, młoda asystentka prezesa, marszcząc brwi tak mocno, że niemal schowały się pod grzywką. Proszę wybaczyć, ale pani nie ma prawa nawet przeglądać tych dokumentów. Przepraszam, powtórzyła Irena, trzymając nerwowo kartkę, ale w tabeli cztery kropka dwa kropka jeden są skopiowane dane z prognoz dla poprzedniego projektu. Tamte warunki finansowania były inne. Jeśli podejmiecie państwo decyzję na podstawie tych założeń, poniesiecie stratę. W najlepszym razie zerowy zwrot z inwestycji. Ale to tylko moje skromne zdanie. Stawiński przez chwilę nie mówił nic. Patrzył na nią uważnie. Nie z pogardą. Nie z litością. Jak człowiek, który nie przywykł do bycia zaska i nagle został zaskoczony. Mocno. Skąd pani to wie? Zapytał spokojnie. Bo analizowałam te dane zeszłej nocy. Nie chciałam. Ale ktoś zostawił je na stole. A ja nie umiem nie zauważyć takich rzeczy. Z tyłu ktoś parsknął śmiechem. Ktoś inny szeptał coś do sąsiada. Irena poczuła, że właśnie przegrała. Ale zanim zdążyła odłożyć dokument i odejść, usłyszała głos Stawińskiego. Proszę podać szczegóły. Który wskaźnik? Zaskoczyło ją to. Odetchnęła głęboko. Proszę spojrzeć na linię z oznaczeniem E B I T D A.
Użyto stopy bazowej sprzed dwóch lat. Rynek od tamtego czasu się zmienił. W projekcie Dolina Zielona koszty operacyjne są wyższe, głównie z powodu cen energii, usług. Wartości zostały przeniesione z pliku zero czterdzieści dwa Piastów. Mam dobrą pamięć do formatowania. Zapadła cisza. Weronika, rzucił prezes sucho, daj to do weryfikacji z analityką. Teraz. Weronika pobladła. Tak, oczywiście. Irena zrobiła krok w tył. Przepraszam, że się odezwałam. Naprawdę. Nie chciałam nikogo urazić. I nie uraziła pani, odpowiedział Stawiński, odrywając wzrok od ekranu. Ale raczej uratowała nas przed podjęciem bardzo kosztownego błędu. Później Irena chciała już tylko zniknąć. Poszła na zaplecze, gdzie czekały kolejne piętra do wyczyszczenia, kolejne łazienki do wyszorowania, kolejne minuty, które ciągnęły się w milczeniu. Ręce jej drżały, jakby wciąż trzymały dokument. Nie wiedziała, co myśleć. Wyrzuci ją? Pochwali? Pójdzie do mediów? A może po prostu zapomną? Po trzech godzinach dostała wiadomość S M S. Pani Ireno, proszę zgłosić się jutro rano do działu H R na piątym piętrze. M. Stawiński. Wieczorem, w maleńkim mieszkaniu na obrzeżach miasta, Irena siedziała przy kuchennym stole z herbatą. Jej córka, studentka zaoczna, patrzyła na nią z niedowierzaniem. Mamo, ty im to powiedziałaś tak po prostu? Wiesz, że nie potrafię milczeć, gdy widzę liczby, które nie mają sensu. Ale przecież to korpo. Oni tam tylko targety, strategie, agendy. A może właśnie przez to potrzebują kogoś, kto potrafi powiedzieć, tu się nie zgadza. Cisza. Potem córka powiedziała coś, czego Irena nie zapomni nigdy. Może nie tylko ty od lat sprzątasz ich podłogi, mamo. Może ty właśnie przetrzepałaś im sumienia. Irena uśmiechnęła się pierwszy raz tego dnia. Nie wiedziała, co ją czeka rano. Ale wiedziała jedno. Zrobiła to, co trzeba było zrobić. Irena przyszła wcześniej. Pół godziny przed czasem, jak zawsze. Nawyk z czasów, gdy była księgową i nikt nie musiał jej przypominać o terminach. Windy w korporacyjnym wieżowcu paczniały chłodem klimatyzacji i stresu. Piąte piętro, dział H R. Dla niej, dotąd sprzątaczki z kontraktu zewnętrznego, to była planeta Mars. Obce języki, korpożargon, kubki z napisem deadline równa się dead inside.
Weszła nieśmiało. Czekała. Po chwili pojawiła się młoda kobieta w marynarce w kratę. Przedstawiła się jako Marta, specjalistka do spraw zasobów ludzkich. Była zaskakująco miła. Pani Ireno, witamy. Proszę usiąść. Dzień dobry. Ja właściwie nie wiem, co tu robię. Dostałam S M S A od pana Stawińskiego. Tak? Pan prezes prosił, by się z panią spotkać. Najpierw z nami, a potem osobiście. Ale zanim to nastąpi, musimy porozmawiać o kilku rzeczach. Irena skinęła głową. Stres narastał, mimo że Marta była uprzejma i rzeczowa. Padały pytania o wykształcenie, o wcześniejszą pracę, o powody zmiany branży. Gdy Irena wspomniała, że przez dwadzieścia pięć lat pracowała jako starsza księgowa w zakładzie produkcyjnym, Marta uniosła brwi. Czyli ma pani doświadczenie w analizie finansowej? Raczej w wyłapywaniu cudzych błędów, uśmiechnęła się nieśmiało. To było moje ulubione zajęcie. I wygląda na to, że wciąż pani to robi. Zapadła krótka cisza. Pani Ireno, Marta spojrzała wprost w jej oczy, wczoraj uratowała pani firmę przed inwestycją, która mogła zakończyć się fiaskiem. Prezes Stawiński traktuje to bardzo poważnie. I chciałby zaprosić panią do zespołu kontrolingu. Na okres próbny. Z możliwością dalszego rozwoju. Irena milczała. Czuła, jak ciepło napływa do oczu. Nie była kobietą, która się łatwo wzruszała, życie skutecznie ją tego oduczyło. Ale teraz coś pękło. Ja? I naprawdę? Ale ja nie mam żadnych aktualnych certyfikatów, Excela na poziomie ninja, czy co tam teraz się wymaga. Ale ma pani wzrok, który widzi więcej. I odwagę, by się odezwać, kiedy inni milczą. Marta uśmiechnęła się ciepło. Zaufanie prezesa Stawińskiego to coś więcej niż dyplom. Po rozmowie z działem H R, Marta zaprowadziła Irenę na czternaste piętro, strefę zarządczą, jak ją nazywano. Szklane ściany, ciche rozmowy, drogie zegarki i miny jak z briefingu w Pentagonie. Przy sali konferencyjnej stała Weronika. Och, to pani, rzuciła chłodno. Prezes ma teraz spotkanie. Trzeba będzie zaczekać. Proszę usiąść, tam. Wskazała krzesło przy oknie, jak najdalej od ludzi, jak najbliżej wyjścia. Irena usiadła. Nie odpowiedziała.
Obserwowała, jak Weronika wchodzi i wychodzi z sali, przynosząc dokumenty, podsuwając kawy. Jakby wszystko było po staremu. Ale po dwudziestu minutach drzwi sali otworzyły się szeroko. Wyszedł sam Marek Stawiński. Pani Ireno, powiedział z serdecznym tonem, który zaskoczył wszystkich obecnych, zapraszam do środka. Weronika, zostaw nas na chwilę. Asystentka zamarła. Jej uśmiech wyglądał jak pęknięta porcelana. Odeszła bez słowa. W sali konferencyjnej panowała cisza i porządek. Marek zaprosił Irenę do miejsca, gdzie zwykle siedzieli partnerzy strategiczni. Chciałem osobiście podziękować, powiedział. Gdyby nie pani czujność, dziś rozmawialibyśmy o kryzysie wizerunkowym, utraconych środkach. A rozmawiamy o czymś znacznie lepszym. Podał jej nowy dokument. Umowa. Trzymiesięczny okres próbny jako specjalistka do spraw analiz ryzyka finansowego. Uczciwe wynagrodzenie. Szkolenia. Opieka mentora. Nie jesteśmy idealną firmą, pani Ireno. Ale próbujemy. A ja chcę otaczać się ludźmi, którzy widzą to, czego nie widać na slajdach. A pani ma dar. Irena ujęła dokument z drżącymi dłońmi. Myślałam, że już nikt nie uwierzy w kogoś takiego jak ja, powiedziała cicho. Czasem trzeba tylko się odezwać, odparł prezes. A czasem zamilknąć. Jak Weronika, która wiedziała, że coś nie gra, ale bała się podważyć decyzję. Czasem milczenie kosztuje więcej niż błąd. Irena spojrzała przez okno na panoramę miasta. Po raz pierwszy z tej wysokości. Zrozumiała jedno, jej świat się zmienił. Ale to nie był przypadek. To była uczciwość, która wreszcie trafiła na kogoś, kto nie udawał, że jej nie widzi. Tego wieczoru, gdy wróciła do domu, jej córka czekała z makaronem i nowinami. Mamo? No i? Irena położyła dokument na stole. Córka spojrzała. I zaniemówiła. Serio? Specjalistka? Ty? Mama, to znaczy, w sensie nie, że nie zasługujesz, tylko wow. Ja też tak zareagowałam, uśmiechnęła się Irena. Ale wiesz co? Najlepsze jest to, że nie muszę już więcej zamiatać za innych. Teraz mogę naprawiać, zanim ktoś nabrudzi.
Córka podeszła i przytuliła ją mocno. Jesteś moją bohaterką, wiesz? Irena zamknęła oczy. Nie czuła się bohaterką. Czuła się po prostu kobietą, która nie przestała patrzeć uważnie, nawet gdy wszyscy ją przestali zauważać. Dźwięk stukających obcasów odbijał się echem po marmurowej podłodze. Ale tym razem to nie Weronika szła pewnym krokiem na zebranie zarządu. To była Irena. W granatowej garsonce, z teczką w dłoni, z włosami spiętymi w schludny kok, wchodziła do sali konferencyjnej nie jako ta od mopów, ale jako członkini zespołu analiz ryzyka. Zarząd był już na miejscu. Przywitali ją spojrzeniami pełnymi ciekawości, konsternacji i w kilku przypadkach zakłopotania. Znała te twarze. Tych, którzy dzień wcześniej mówili o niej, co ona tu robi? I kto ją wpuścił? Dziś nikt nie śmiał tego powiedzieć na głos. Pani Ireno, proszę usiąść z nami, powiedział prezes Stawiński, wskazując miejsce tuż obok siebie. Czeka nas analiza nowego projektu Ekspansja w Czechach. Proszę spojrzeć, mamy świeże dane. Ale, zanim zaczniemy, chciałbym coś powiedzieć. Cisza. Chciałbym, żebyśmy od dziś patrzyli nie tylko na cyfry, ale kto je sprawdza. Irena przypomniała nam wszystkim, że człowiek, który sprząta za nami, często widzi więcej niż ten, kto siedzi przed ekranem. Nikt nie zaprotestował. Kilka głów skinęło z szacunkiem. Weronika siedziała nieco dalej. Miała sztywny uśmiech i kartkę w dłoni. Jej rola została ograniczona do technicznej asysty. Kiedyś faworytka. Dziś widz. Na własne życzenie. Prezentacja ruszyła. Dane spływały na ekranie, wskaźniki, trendy, tabele porównawcze. Gdy prowadzący przeszedł do części finansowej, Stawiński spojrzał na Irenę. Czy widzi pani coś, co wymaga korekty? W sali zapadła wymuszona cisza. Wszyscy się patrzyli. Jakby nie na dane, tylko na nią. Irena nie czuła się pewnie, ale nie zadrżała. Proszę spojrzeć na linię amortyzacji aktywów, powiedziała cicho. Wskaźnik przyjęto według polskich regulacji. Ale czeskie prawo podatkowe wymaga innego podejścia. Jeśli nie uwzględnimy tego od razu, stracimy płynność w drugim kwartale. Zapadła głęboka cisza. Analityk próbował się odezwać, ale prezes uniósł dłoń. Weryfikujemy. Teraz. Kilka minut przerwy. Nerwowe szepty. Weronika zniknęła z sali, jakby chciała wyparować. Po chwili powróciła. Potwierdzone.
Pani Irena ma rację. Stawiński odchylił się w fotelu. Proszę to wpisać w nowy standard analizy. Od dziś każda prezentacja przechodzi przez nią. Szum rozmów. I jedno spojrzenie tego starszego dyrektora, który jeszcze tydzień temu zapytał, kto wpuścił tu sprzątaczkę? Dziś spuścił wzrok. Po spotkaniu Irena zeszła na parter. Zanim zdążyła wyjść z budynku, podeszła do niej młoda kobieta w stroju roboczym, nowa dziewczyna z serwisu sprzątającego. Miała na imię Sylwia. Dzień dobry. Pani chyba była kiedyś z naszej ekipy? Byłam, uśmiechnęła się Irena. To prawda, że teraz pani pracuje w biurze? Jako? Specjalistka? Tak wyszło. Wow. To znaczy, że można? Irena spojrzała na nią ciepło. Można, jeśli nie przestaniesz myśleć jak ktoś, kto ma coś do powiedzenia. Nawet jeśli wszyscy traktują cię jak kogoś, kto tylko sprząta. Tego wieczoru, w domu, Irena usiadła przy kuchennym stole i napisała krótkiego maila do prezesa. Nie była typem, który szuka poklasku, ale miała potrzebę jednego zdania. Dziękuję, że nie przestraszył się pan mojego głosu. Odpowiedź przyszła wieczorem. Dziękuję, że miała go pani odwagę użyć. Kilka miesięcy później firma otworzyła nowy wewnętrzny program mentoringowy, z drugiego planu do pierwszego szeregu. Pracownicy z działów technicznych, sprzątających i ochrony mogli zgłaszać się na szkolenia, kursy i realnie awansować. Program otwierała osoba, która nie była ani H R M, ani dyrektorem. To była Irena. Stanęła na mównicy, spojrzała na salę pełną ludzi, którzy kiedyś nie widzieli w niej nikogo. I powiedziała: zanim zostałam S P C J L I S T K, byłam przezroczysta. Ale widziałam wszystko. I wiem jedno, każdy z was też coś widzi. Pytanie tylko, czy macie odwagę się odezwać. Sala zamilkła. Nie dlatego, że nie rozumieli. Tylko dlatego, że pierwszy raz ktoś, kto był nikim, mówił tak, jakby już zawsze był kimś.
Dziękujemy za wysłuchanie tej historii. Jeśli poruszyła Cię choć trochę, zostaw po sobie ślad. Napisz komentarz, daj lajka, to pomaga nam tworzyć kolejne opowieści. Do usłyszenia w kolejnym materiale od Oblicza Codzienności.